Mam pytanie do ministra Tomasza Siemoniaka, dlaczego w Świdnicy na przykład i w innych częściach kraju Ukraińcy po prostu wszczynają dużo bójek? A drugie pytanie, czy nadal gangi w Świdnicy funkcjonują? Jak można sobie z nimi legalnie radzić? Aktualnie w klubie w Świdnicy, może nie wiem, tylko tak domyślam się, że ostatnio jak wyszedłem na miasto, to stały 4 radiowozy w rynku, ale później jak na przykład już była afera w klubie, to przyjechały tylko 3 radiowozy, w tym jeden tajniacki. I oczywiście z tego co widziałem, no nie kontrolowali właścicieli klubu. Jak to jest możliwe, że później my mamy płacić za to wszyscy koszta? Nic. <laughs> Co jest? <laughs> Bo to dzieje się co tydzień. Z moich dziennikarskich informacji wynika, że właśnie to jest głównym powodem dlatego, że ludzie boją się przychodzić do rynku, nie mają gdzie się bezpiecznie bawić, a ochrona, jeżeli coś już się wydarzy, to szantażuje, straszy.
Dzisiaj mieć to skasowane.
Do której?
Za pół godziny.
A few moments later.
Skrzynka poczty głosowej osoby, do której dzwonisz, jest pełna.
Mówi i grozi, że po prostu pobije osobę, która publikuje takie rzeczy. Jak to możliwe, że tacy gangsterzy, którzy próbują chronić swojego właściciela, który dzwoni po policję i jest z tego dumny, w ogóle nie jest przesłuchiwany, nie? Moim zdaniem to każdy powinien zareagować, a tym bardziej ochroniarz. Nie bronić właściciela, tylko pomóc kobiecie, odciągnąć ją. Ale widocznie honor mężczyzny jest na dużo wysokim poziomie, ponieważ straszy mnie przez internet jego koledzy, kibole Polonii, którym po prostu nie wstyd, że wasz przywódca dzwoni na policję. Nie wstyd wam, że wasz przywódca, który powinien wystawiać jakieś zasady, taki spocony Patryk po prostu woli powiedzieć, że okej, dzwoni na policję, super, okej. To jest po prostu żenujące. Jednego, czego nie rozumiem, to że kibole się wypowiadają na temat, że skoro chłop zadzwonił do mnie, a jego przełożony dzwonił na policję i ten go chronił, żeby dzwonić na policję, to wy co, jakieś zasady wyznajecie, że to jest spoko? Co wy jesteście ulicznikami i wyznajecie kodeks, okej, można zadzwonić po policję, ale tylko jak coś się dzieje wokół klubu. To trzeba było jakąś kobietę znaleźć, żeby zadzwoniła. Widocznie chłop chciał zadzwonić, często może to robi, jest jakaś karta stałego konfidenta i może korzystają z tego. Bo jak to jest możliwe, że jak ja idę po ulicy, to mnie policja bierze do kontroli? Jak to jest możliwe, że policja sobie jedzie na polną drogę i szukają super szybkich aut, ładnych, drogich, a tutaj w rynku się dzieje po prostu burdel, wielka awantura i strach wyjść? Może policja też się boi. Z tego co widać, to tak właśnie jest. I co wy będziecie mnie tutaj straszyć jakimiś Bokserami, który poszedł gdzieś tam w spoconych trampkach, dostał łomot i wrócił? Kim wy chcecie mnie straszyć? Policja, która przyjechała na teren, według Świdnica 24, nie ustaliła narodowości. Przychodzą Ukraińcy, normalnie drą się po ukraińsku, robi się wielka afera, a ja jestem później uciszany za to, że ja to nagłaśniam. Wy ludzie naprawdę jesteście poważni? Jeżeli Ukraińcy w Polsce tak dobrze sobie radzą, lubią wszczynać awantury, to może tych odważnych po prostu wziąć, zapakować w pociąg na granicę, tam jak policja nie może ustalić narodowości, jak co, ktoś mówi z akcentem, to nie można się domyślić? Pa, ile ich tam stoi normalnie, nie? Jak ktoś przedstawi swoje imię i nazwisko, to co? No raczej Rosjan w Polsce nie będzie, nie? Tylko jest więcej Ukraińców. Nawet jeżeli wzięli do wylegitymowania, to tam przecież jest napisane, jaka to jest narodowość. Więc jak to jest? My Polacy jesteśmy od deski do deski sprawdzani, a oni co, wyrywkowo i tylko na słowo honoru? Zastanówcie się nad tym. Jak Ukraińcy są tacy odważni, to po prostu ich zapakować w pociąg łącznie z całym tabołem i wysłać na granicę z Ukrainą, na front i niech się tam wykazują, a nie przychodzą i destabilizują Polskę. Przecież my was ochroniliśmy przed agresją z Rosjanami. To wy uciekaliście jako Ukraińcy do Polski przed wojną, bo się baliście, boicie się poboru, a my was tutaj chronimy. I jak za to dostajemy? Dostajemy za tą taką cenę, że po prostu później człowiek się boi wyjść z domu. Bo co, jakieś noże, jakieś ostre przedmioty, butelki, krzesła latają? Gdzie jest porządek? 300 tysięcy złotych na kwiatki jest, ale zainwestować w dobre kamery, żeby było bezpiecznie, to już nie ma. <laughs> Co jest? <laughs> Jak to jest możliwe, że policja nie ustaliła narodowości obywateli Ukrainy? Przecież to było słychać po dialekcie, było słychać to po słowach. Przecież nie trzeba być wybitnym geniuszem, żeby to zrozumieć. Przecież to ewidentnie jest tutaj na nagraniu, ewidentnie to słychać. Ludzie, posłuchajcie. Michał Janasz, najpierw w wiadomościach wypowiadasz się, że poinformowałeś mnie o tym na Instagramie, a później co, twój, nie wiem jak to nazwać, gangus, gangster, może gangster wannabe dzwoni do mnie i mnie przez telefon obraża, mówi, że nagranie ma zniknąć. Więc Michał Janasz, ty nie jesteś gangsterem, po prostu zadzwoniłeś na policję, jesteś z tego dumny. Gratulacje, nie? Gratulacje. Takich wielkich gangsterów mamy w Świdnicy. Teraz ci gangsterzy będą mnie straszyć. Pewnie policją, tak? Bo jeżeli mi znowu puszczą nerwy, to zaraz pójdą na policję i będą mnie sprzedawać. Jak zawsze, zawsze się to tak kończy. Dwóch kiboli z Polonii próbuje mnie zastraszyć. Jakiś spocony Patryk i Krystian próbują wywrzeć na mnie presję, żebym ja pousuwał filmiki z internetu. Co wy myślicie, że ja się boję was? Mnie naprawdę wieloma ludźmi straszyli, ale Szanujmy się, naprawdę. Są jakieś zasady. Jeżeli wy uważacie, wy wszyscy prawilniacy, że można dzwonić na policję, być gangsterem i tak dalej, to prawda, najwięksi gangsterzy mają układy z policjantami. Tylko pytanie, może tutaj mamy jakiś inny układ, bo kiedy jest weekend, to policja z rynku znika, a straż miejska, która zawsze ma dużo do powiedzenia, jak przychodzi piątek wieczór, to już nie siedzi na rynku, szuka tylko dzieciaków z alkoholem po ławkach. Więc wychodzi na to, że mamy w Świdnicy w rynku mały Mordor. I pytanie, czy to miasto potrzebuje Batmana. W tej całej sytuacji chodzi o to, że chciałem pokazać, co się dzieje tutaj. Ja nie miałem zamiaru nikogo obrażać, nie miałem zamiaru nikomu robić krzywdy, tylko chciałem zwrócić uwagę na problem, który dotyczy nas wszystkich, bo to jest bezpieczeństwo. A jeżeli twoja siostra albo mama leżałaby na tej podłodze, to co, byś się zastanawiał, czy to należy do klubu, czy nie? Jest ochroniarz, to po prostu powinien wstawić się za kobietą, tak? Ochronić. Jeżeli to by była jego, nie wiem, mama, siostra, to na pewno by tak nie stał. Na pewno by tak nie stał, tylko by inaczej zareagował. Jak każdy mężczyzna, może by po prostu wyeliminował zagrożenie. Więc naprawdę mi tutaj nie chodzi o to, żeby zrobić komuś przykrość, tylko o to, żeby pokazać, jaka jest smutna i brutalna prawda. Niejednokrotnie ludzie mówią, że boją się chodzić do tego klubu, bądź w ogóle do rynku, żeby po prostu nie zostali pobici. Boją się o własne zdrowie. Jak to jest możliwe, że my pomagamy Ukrainie podczas wojny, a sami nie potrafimy zadbać o swoje bezpieczeństwo? Młodzież do XX wieku uważa, że ten klub jest dla osób 40+, czyli dla starych chłopów, nie? Więc 40+, wcześniej nazywało się to Ananas, teraz nazywa się Centrum. Przeszło rebranding i teraz tak naprawdę robią coś innego, bo robią kilka dni w tygodniu więcej, ale to dalej jest to samo, nie? W ogóle nie ma klientów, z tego co widzę. Klienci naprawdę to tylko co patrzę, to znajomi przychodzą, od czasu do czasu może ktoś inny, więc to jest dziwne trochę, nie, że ta firma jeszcze funkcjonuje, ale moim zdaniem już wkrótce przestanie, no po prostu zbankrutują, bo nie mają skąd brać pieniędzy. Przychodzą na imprezę, nie, a tam same straty, krzesła połamane, stoliki poprzewracane, monitoringu też nie chcą dać, popatrzeć, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Ja naprawdę chciałem pokojowo to rozwiązać, nie, ale widocznie się nie da. Oczywiście, że może być klub w Świdnicy, rebranding, żeby ludzie się bawili, żeby była fajna muzyka, żeby rynek tętnił życiem, ale po prostu przyjść do rynku, żeby się bić co tydzień, no to każdy niech sobie zada pytanie i znajdzie odpowiedź, czy na przykład chcesz iść w piątek na imprezę i wrócić z rozwaloną głową. Takich ludzi jest dużo. Ostatnio też ktoś z podartą koszulką wychodził i to jest naprawdę mydlenie oczu gazecie, mediom, policji, że nic się nie dzieje. Może policja też ma jakiś w tym układ, że tam nie przyjeżdża, że tego nie sprawdzają.
Wiecie, jak to jest. Ręka rękę myje. Ale nie mogę o tym mówić, bo o tym dowiecie się więcej w jakichś innych kryminalnych podcastach, gdzie opowiadają, jak policja albo sądy są skorumpowane. Ja tutaj nikogo nie oskarżam, ja tylko mówię, jaka jest ogólna wiedza i jak to wygląda. Prawda jest taka, że jak ten człowiek mnie zaatakuje i nie daj Boże, ja coś zrobię mu, tak? Uderzy głową o chodnik, uderzy głową o schody, jak ostatnio w Świdnicy też taka miała miejsce sytuacja i ten człowiek później zmarł. Nie wchodzę w to, kto zaczyna. Każde głupie zachowanie może skończyć się źle. Jeżeli ktoś mnie zaatakuje, ja komuś oddam, a ten człowiek upadnie i nie wiem, straci przytomność, to za każdego gangstera mnie po prostu policja zawinie, bo będzie umyślne spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Jeżeli ten człowiek by na przykład uderzył głową, jak tutaj widać, to klub by miał problem, tak? Bo ten ogródek był u was i to wy byście się tłumaczyli, że doszło do tragedii, nie? U was w klubie, w waszym ogródku, więc jakby nie było, to byli wasi goście, wpadli, może nieproszeni, ale wpadli. Jeżeli doszłoby do tragedii, to właśnie wy byście za to odpowiadali. Nie tamci ludzie, którzy, bo Ukraińcom pewnie by się to upiekło, ale wy byście też odpowiadali za to, że nie dopełniliście obowiązku zapewnienia bezpieczeństwa. Jestem ciekawy, czy wtedy też ten ochroniarz by do mnie dzwonił i by mnie, nie wiem, oczerniał, czy może by poszedł i złożył zeznania, jak to dokładnie wyglądało. Bo najpierw szukacie problemów, a później dzwonicie na policję. I oskarżacie mnie, że to ja jestem ten najgorszy. Michał Janasz, nie mów, że tam to nie są twoi goście, bo wielokrotnie twoi goście wychodzili i brali udział w bójkach.
Chłop popchnął gościa, ten sobie leży tutaj butami wyjebany, nie? Szok po prostu.
A ochroniarz zamiast powstrzymać osoby z wychodzenie z klubu, to po prostu wypuszcza swoich kolegów, nie? Wychodzicie, bijecie się, dzwonicie po policję i jeden drugiego kryje, bo to nic takiego sprzedać raz na policji, nie? Raz na jakiś czas można zadzwonić.
Tamten chłop przed chwilą mówił, żeby nie wzywać do niego pogotowia, typowi leci farba z głowy, a ten dziadek powiedział, żeby nie wzywać pogotowia, bo jakieś dziecko może potrzebować bardziej, nie? To jest po prostu abstrakcja, co się dzieje w tym klubie. Ja po prostu, to jest po prostu szok, nie? Szok.
Osobiście uważam, że jeżeli jest takie zagrożenie, którego nie da się opanować, to możesz zadzwonić sobie po policję, tak? I okej, ja mam z tym naprawdę bardzo duży luz, jeżeli chodzi na przykład o sytuację Buddy i tak dalej, ale jeżeli na drugi dzień twój ochroniarz do mnie dzwoni i mnie szantażuje, że mnie pobiją, to uważa, że to jest spoko. Wystarczyło zadzwonić, powiedzieć: Artur, słuchaj, nie życzę sobie takiej opinii, proszę to usunąć i tak dalej. Ale nie, wy do mnie dzwonicie i zgrywacie gangsterów, każąc mi usuwać nagrania, jak nie, to mi wpadniecie na chatę za 15 minut, bo wiecie, gdzie mieszkam. Minęło już ponad 40 godzin, nikogo nie ma. Policja spisała, ale nie ustaliła narodowości.
Przypadek? Nie sądzę. Porządne kobiety o tej godzinie nie szlajają się pijane po klubach nocnych, bo może je spotkać ogromna przykrość, z której wyniknie ból do końca życia. I właśnie po to są ochroniarze, że jak pójdzie twoja kobieta do klubu, żeby taki ochroniarz mógł zapewnić jej bezpieczeństwo. Nie tylko w klubie, ale i wtedy, kiedy przebywa na terenie tego obiektu. Dlaczego kobiety mają nie chodzić na imprezy? Jak chce, to niech sobie idzie. Dlaczego nie? Twoja siostra, twoja mama chce iść na imprezę, niech idzie, ale niech czuje się tam bezpieczna. Kobiety zazwyczaj nikogo nie prowokują. Ja rozumiem, że są wyjątki, ale kobieta raczej idzie i nie szuka problemów na mieście, nie? To mężczyźni są problemem, gdzie po prostu później popełniają przestępstwa na tle seksualnym, jak gwałt czy coś innego gorszego. Masakra, nieznajomość prawa boli. Masz rację, ale za to jest numer na policję. Pseudogangsterka. Pamiętam, jak mi grożono i co? Nic nie zrobią, bo tylko się spytałem maczetą, czy z Glocka Artur nie martw się, bo dzisiejsza gangsterka to sami wspólnicy krawężników, każdy na każdego sprzeda, wystarczy dobrze postraszyć przez policję chuligana i każdy zacznie śpiewać, taka jest prawda. I z tym się zgadzam. Najwięksi gangsterzy później idą na policję i najgłośniej śpiewają. Wyzywać łatwo, ale ciężko się przedstawić. Widzisz, nawet kobieta ci mówi, że wystarczy się przedstawić przez telefon. Coś z ciebie za gangster, jak nie wyrabiasz sobie imienia. Brawo! Policja w Świdnicy to dno. Jedyne co robią, to łapią za prędkość i dzieciaki z lufką palenia. W razie W chętnie przyjmę ich dane i adresy. To pozostawię bez komentarza. Ale co go obchodzi, co przed klubem się dzieje? Ja rozumiem, że przed klubem może go nie interesować, co się dzieje, ale jak nieproszeni goście wpadają do ogródka, to nie powinni ich wyprosić? Zareagować? Tylko po prostu dzwonić na drugi telefon, dzwonić na drugi dzień i grozić mi przez telefon? Po to są ci ochroniarze, żeby zapobiegać takim sytuacjom. Wszyscy są pijani, nie wiadomo po czym, czego się tam nawciągali i to jest twoja rola, ochroniarzu drogi, wziąć i użyć swojej tej przemocy, którą mnie tak legendarnie straszyłeś i rozgonić to towarzystwo. To była twoja praca, której nie dopilnowałeś. Twoim zadaniem jest dbanie o porządek na imprezie, a nie dzwonienie dumnie na drugi dzień, że po prostu Ukraińcy się pobili i nie można tego publikować. Co to jest, jakaś rosyjska agentura, że nie można publikować Ukraińców, jak się biją w Polsce? Przecież to jest destabilizacja kraju, tak? Destabilizacja kraju, to jest bardzo niebezpieczne. I wy sobie nawet z tego nie zdajecie sprawy, bo nie po to mój dziadek przelewał krew pod Monte Cassino, nie po to nasi pradziadkowie przelewali krew w Warszawie, żebyście wy teraz tutaj gangsterów udawali. Chcecie udawać gangsterów? Na wojnę, karabin i za ojczyznę, AK-47, paczka amunicji i zgrywaj kozaka.